Wkrótce para, czyli Małgorzata i Armstrong-Jones, zaczęli się razem pokazywać. Znowu oczywiście wszystko na pokaz, machanie, uśmiechy. Chodziło o to, żeby uspokoić prasę i zagłuszyć plotki. Natomiast ewidentnym śladem tego, że kryzys trwa dalej, było to, iż Małgorzata postanowiła wybudować sobie posiadłość na wyspie Mustique. Była to wyspa, jedna z wysp bahamskich. Małgorzata uwielbiała to miejsce, jej mąż nienawidził. Więc wybierając takie miejsce na swoją wakacyjną rezydencję, oczywiście brała pod uwagę jego zdanie, ale nic ją to nie obchodziło. Było wiadomo, że para po prostu żyje osobno, a jedynie obowiązki sprawują razem. Małgorzata chciała koić swoje nerwy na Bahamach, chciała tam imprezować, a miała po czym te nerwy koić. Okazało się wkrótce, że Robert Douglas Home wkrótce po ich rozstaniu popełnił samobójstwo. Małgorzata w owym czasie oddawała się w swojej ulubionej rozrywce, jaką było imprezowanie. Już była regularną celebrytką, pojawiającą się regularnie na okładkach czasopism, na okładkach prasy brukowej, powiedzmy, która wtedy zaczynała, dopiero raczkowała. Obracała się w towarzystwie największych sław i celebrytów owych czasów, z wieloma z nich zresztą romansując, między innymi z Mickiem Jaggerem, czyli liderem i wokalistą grupy The Rolling Stones, czy też z aktorem, który był w owym czasie bardzo na fali, Peterem Sellersem, który był w niej wprost niesamowicie zakochany. Małgorzata jednak miała poważniejsze problemy niż takie sobie zwykłe przelotne romanse. Mianowicie okazało się, że jej finansami zainteresowało się państwo. Pojawiła się dyskusja na temat podniesienia uposażenia członków rodziny królewskiej. Rodzina królewska otrzymuje pieniądze od państwa w ramach tak zwanej listy cywilnej, czyli takiego rejestru, jakie fundusze kto z członków rodziny będzie miał do dyspozycji. Nie jest to jednak wypłata, a raczej środki mające pokryć koszty pełnienia obowiązków publicznych. To znaczy koszty podróży, koszty noclegów, koszty szeroko pojęte reprezentacyjne. I właśnie w owym czasie królowa Elżbieta wystąpiła do parlamentu z prośbą o podwyższenie uposażenia członków swojej rodziny. Parlament jakoś specjalnie nie debatował nad poszczególnymi członkami rodziny, za wyjątkiem Małgorzaty. Uznano, że po zliczeniu dni, które spędziła za granicą, nie reprezentuje ona monarchii w taki sposób, w jaki powinna. Nie zasługuje więc nie tylko na podwyżkę, ale również na to, by w ogóle takie uposażenie otrzymywać. Tym bardziej, że ma bardzo bogatego męża, ponieważ Anthony Armstrong-Jones w owym czasie był już świetnie zarabiającym fotografem.
W dodatku wyrzucano Małgorzacie, iż wcześniej wydała 80 tysięcy funtów państwowych pieniędzy na wyremontowanie dla siebie apartamentu w pałacu Kensington. Małgorzata się broniła, wyliczając, ile dni spędziła na wyjazdach, ile wystąpień publicznych, brzydko mówiąc, zaliczyła w owym czasie. I udało jej się oczywiście wybronić, otrzymała takie pieniądze, jakie były proponowane, ale nie było to najważniejsze w tej całej sytuacji. Najważniejsze było to, w jaki sposób społeczeństwo, w jaki sposób prasa i w jaki sposób parlamentarzyści odnosili się do Małgorzaty, nazywając ją nawet pasożytem. To był dla niej ogromny cios. Lista cywilna została więc zaktualizowana i Małgorzata otrzymała upragnione 35 tysięcy funtów rocznie na swoje wydatki związane z pełnieniem obowiązków publicznych. Jednak jej małżeństwo waliło się w gruzy. Para kłóciła się non-stop, kiedy pojawiali się publicznie, zawsze kończyło się to awanturą ku zażenowaniu wszystkich zgromadzonych gości. Nie rozmawiali ze sobą praktycznie, porozumiewając się wyłącznie za pomocą liścików. Pewnego dnia Małgorzata znalazła na swojej toaletce na przykład list zatytułowany 20 powodów, dla których cię nienawidzę. Autorem był oczywiście Anthony Armstrong-Jones. Urocze, prawda? Nic dziwnego, że Małgorzata z wielką pasją rzuciła się w kolejny romans, który jej się przytrafił. W 1973 roku poznała mężczyznę, który nazywał się Roderick Llewellyn i był arystokratycznego pochodzenia, miał 25 lat i miał jej towarzyszyć w czasie przyjęcia w Szkocji u przyjaciół, ponieważ okazało się, że liczba mężczyzn i kobiet zaproszonych się nie zgadzała, trzeba było kogoś zaprosić dodatkowo, aby ta liczba zgodziła się i właśnie padło na Rodericka. Miał ją zabrać z Edynburga, mieli spotkać się w kawiarni, razem dojechać na miejsce i w oboje uderzył grom. Co prawda Roderick nie był kryształową postacią. Miał za sobą wiele różnych takich artystycznych epizodów, miał za sobą również, jak się później miało okazać, związek z mężczyzną, jednak Małgorzacie nic nie przeszkadzało ani nie robiło różnicy. Był czuły, inteligentny, opiekuńczy, bardzo wrażliwy, a jednocześnie niepokorny, czyli dokładnie taki, jakich mężczyzn Małgorzata lubiła najbardziej. Już do końca imprezy byli nierozłączni i później przez cały czas spędzali wszystkie wolne chwile razem. W 1974 roku związek przeżył jednak bardzo poważny kryzys. Roddy praktycznie z dnia na dzień spakował się i wyjechał za granicę, gdzie przeżył załamanie nerwowe, które zakończyło się dla niego pobytem w szpitalu psychiatrycznym. Małgorzata, nie mogąc sobie poradzić z wyjazdem ukochanego, znalazła się w szpitalu. Oficjalnie mówiło się, że przechodzi badania okresowe, nieoficjalnie natomiast wiadomo było, że przedawkowała tabletki w połączeniu z alkoholem.
Po powrocie Rodiego do równowagi psychicznej, po powrocie Małgorzaty do równowagi psychicznej, para wróciła do siebie na nowych warunkach. Po pierwsze, ich związek stał się luźniejszy, bardziej przyjacielski. Po drugie, szczególnie ze strony Małgorzaty, nastąpiło więcej wolności dla Rodiego. Wiedziała, że to jest młody chłopak, który potrzebuje się wyszaleć, spotykać z przyjaciółmi, dlatego dała mu większą przestrzeń, co spowodowało, że on czuł się swobodniej, zaczął rozwijać skrzydła, zaczął realizować się w architekturze krajobrazu, którą pokochał i w której później zrobił ogromną karierę. W 1976 roku Małgorzata w czasie wakacji na wyspie Mustique ze swoim 28 wówczas letnim kochankiem została sfotografowana przez paparazzi. Skandal był niewyobrażalny. Małgorzata wróciła do Londynu i pod wpływem namów, pod wpływem presji postanowiła wreszcie spojrzeć prawdzie w oczy i ujawnić rzeczywistą sytuację, występując o separację ze swoim mężem. Anthony Armstrong-Jones okazał się przy okazji być niezłą świnią, ponieważ oczerniał Małgorzatę, próbując zrobić z siebie ofiarę niewiernej małżonki, podczas gdy sam już od wielu lat ją zdradzał, a od roku był w regularnym związku ze swoją asystentką. Ale oczywiście żyjemy w świecie, w którym zdradzająca kobieta to kobieta lekkich obyczajów, a zdradzający mężczyzna to zdobywca. Nic się od tamtych czasów nie zmieniło. Małgorzata jednak nie zakończyła swojego związku z Rodim, wręcz przeciwnie, cały czas się spotykali i kiedy cały świat był przeciwko nim, ponieważ non-stop pojawiały się artykuły takie obraźliwe, sugerujące, że to jest związek Małgorzaty z utrzymankiem, Małgorzata poszła krok dalej. Mianowicie w 1978 roku wystąpiła o rozwód, stając się wkrótce wolną kobietą. Armstrong Jones ułożył sobie ponownie życie, później się okazało, że mając nową żonę, miał regularny romans z inną kobietą, był więc niezłą szują. Małgorzata natomiast kontynuowała swój romans, jednak zakończył się on w roku 1981, gdy jej kochanek wyznał, iż zakochał się w innej kobiecie. Postanowił się oświadczyć i ożenić. Małgorzata przyjęła to jednak mimo oczywiście takiego uczucia pustki i utraty bardzo bliskiej osoby z pewną ulgą. Wiedziała bowiem, że związek z Rodim nie miał ani przyszłości i tak naprawdę już się wyczerpał, już nic więcej nie byli w stanie sobie dać. Rodi był przy niej wtedy, gdy go potrzebowała najbardziej, dał jej ciepło i miłość, której pragnęła i potrzebowała, dlatego ona dała mu swoje pełne błogosławieństwo, życząc pełni szczęścia. Wolałaby był szczęśliwy z kimś innym niż nieszczęśliwy z nią. Ona natomiast cały czas pełniła swoje obowiązki, na 50. urodziny zafundowała sobie nawet lifting twarzy, żeby jeszcze lepiej wyglądać. Z pełną energią oczywiście się realizowała, ale już tej energii było coraz mniej. 81 rok to przyjście nowej generacji celebrytów z rodziny królewskiej, ponieważ pojawiła się księżna Diana, księżna Walii, z którą zresztą Małgorzata doskonale się rozumiała.
Dlatego Małgorzata zaczęła się stopniowo wycofywać ze swoich obowiązków, pojawiając się tylko od czasu do czasu, raczej na takich bardziej kulturalnych imprezach związanych przede wszystkim z jej oczywiście ukochanym baletem. Małgorzata również zaczęła coraz gorzej się czuć. W 1998 roku przeżyła udar. Po udarze, kiedy już zaczęła dochodzić do siebie, ponownie, ponieważ ten udar zdarzył się na wyspie Mustique, ponownie na wyspie Mustique zdarzył się wypadek, który polegał na tym, iż wchodząc do wanny, źle wyregulowany termostat spowodował, iż lecąca woda była bardzo gorąca. Małgorzata tego nie sprawdziła, weszła do wanny i poparzyła sobie nogę. Okazało się, że co prawda było to oparzenie nie aż tak bardzo poważne, natomiast przy jej wcześniejszym trybie życia z bardzo dużą ilością alkoholu, z bardzo dużą ilością papierosów, rekonwalescencja przebiega bardzo powoli. Małgorzata wpadła w depresję. Nie mogła się pogodzić z upływającym czasem, z tym, że jej młodość, uroda minęły, że zaczyna być niedołężną staruszką, ponieważ odczuwa lekki niedowład po tych udarach. To po prostu sprawiało, że straciła chęć do życia. Przestała jeść, nie chciała za bardzo udzielać się publicznie. Lata 2000-2001 to kolejne pogorszenia jej stanu zdrowia. Przeżyła kolejne prawdopodobnie dwa udary. Ostatni udar w lutym 2002 roku okazał się być śmiertelny. Małgorzata zmarła 9 lutego 2002 roku, a została pochowana dokładnie w 50. rocznicę pogrzebu swego ojca. Skremowana została pochowana u jego boku w zamku w Windsorze. 7 tygodni po niej zmarła jej matka. Księżniczka Małgorzata przez całe życie była buntowniczką. Żyła hołdując zasadzie, że grzeczne dziewczynki idą do nieba, a niegrzeczne tam, gdzie chcą, jak mówiła Marilyn Monroe. Czy doszła tam, gdzie chciała? W pewnym sensie na pewno. Była ikoną, była gwiazdą, była perłą rodziny królewskiej. Piękna, wdzięczna, drobna, pełna gracji, stylu i wdzięku, ale jednocześnie zyskiwała sobie coraz większą rzeszę ludzi, którzy byli jej przeciwni, głównie za sprawą swojego bardzo trudnego charakteru. Była złośliwa, wymagająca, często ignorowała ludzi, notorycznie się spóźniała, także była taką prawdziwą, rozkapryszoną księżniczką. Czy jej życie mogłoby potoczyć się inaczej, gdyby wyszła za Petera Townsenda? Szczerze wątpię. Spotkali się co prawda w latach 90. bardzo krótko przed jego śmiercią, przyjechał, odwiedził ją w pałacu Kensington i myślę, że oboje wtedy musieli zastanawiać się nad tym, co by było gdyby. Ale tak naprawdę myślę, że to małżeństwo, podobnie jak to z Armstrong Jonesem, skończyłoby się rozwodem, ponieważ byli dla siebie zbyt niedopasowani. Małgorzata kolekcjonowała przygody, kolekcjonowała wrażenia i tego nikt nie mógł jej zabrać. Uważam, że życie Małgorzaty to scenariusz na niejeden film. A co wy o tym sądzicie? Jaka jest wasza opinia na temat księżniczki?
Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie mój kanał i nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczka, abyście dostawali informacje o tym, że pojawił się nowy odcinek. Pa!